Pomału, babka. No cześć Stasek, co tam chciałeś? No, no na razie nie mogę, no. A ci, tu dużo było, ciężki dzień miałem, no. He. Młodego z Bożyny odwoziłem na S O R, no, wodę i odesły, no. Teraz z babką jestem na masażach, no. Na razie to się rozciąga, widzę, szlak trafi. He. A co się stało? Wczoraj była na dożynkach, no. He. Godołem mi nie chodź, to zawiało i Okasi tak tańcowała, że szlak trafi. Teraz musi... Ugodała, ugodała się na masorze, no. Ale tu jest gorzej wywije, jak na tych dożynkach szlak trafi. He. Ja nie wiem, czy jej się ten doktor spodobał, czy co. He. No. Tak mnie mordowała, jedziemy i jedziemy. He. A spódnickę se jakoś z szofy wybrała. Amerykańsko, no. Ja nie wiem, chyba dla niego się odstroiłaś. Do, dobra, jak my młody zadzwoni, to ci dam znać, co ma, no. O. Dobra, zaraz oddzwonię, no. One tym psom dają tu zryć, że one takimi jaszczurami strają. Babka, kończ to merdanie tymi nogami, bo no zaraz tu owsiki wie. Tobie widzę nic nie jest. He. Teraz lepiej jak wiatraczek na odpuście. Szlak tak. Po co my tu przyjechali?